Beliar twoja mać. Zobacz, co na Beliara narobiliście.
Ale ja tego nie zrobiłem.
A kto nekromantą na śniącego jest?
Mówiłem, że to nie ja.
A kto przywołał smoka?
Xardas, bo powiedział.
Z jakiej racji dajecie szpon Beliara? Jest nekromantą, kurde ty. I żaden nie będzie bez mojej wiedzy przywoływał.
Panie Kruku, ja powiem tak, to pan Kruk mi nie kazał płynąć do Ildora.
Jakim prawem go przywołałeś? Jakim prawem go przywołaliście? 1000 lat planowania i wszystko na darmo. Zobacz, co narobiłeś. Beliar miał nadejść, a ze smoka zostały kości.
Kruku,
Na Beliara się rwiesz jak nie twoje.
Kruku, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zara ożywimy.
Na pewno już nie ożywicie.
To wpiszemy kody na runę ożywienia.
Takich run już nie dostanę.
To weźmiemy oko Innosa i będziemy czarować.
Ta Linosa. Czemu ruszacie smoki, co nie wasze? I żaden mag za was nie siedzi, nie dowodzi. Kurde, powiedziałem, że nie ma. Tłumaczyłem 1000 razy. Człowiek dba o smoka bardziej jak o żonę, to taki bezi wszystko psuje. Kurna mać, tłumaczę, jest nekromantą ten i ten, i żaden nie przywołuje. Jakim prawem, kurde, tyle razy wam tłumaczyłem.